Siemaneczko, jestem PPJM Games. Witam was w Farming 125 na serii Od zera na Zielonce. Dzisiaj siejemy sobie pszenicę i chyba jest to ostatni odcinek ogólnie z jesieni itp. Z tego względu, że będziemy siać sobie później na wiosnę właśnie ten kawałek, który tutaj mamy zaorany, więc to jest bez zbędnego pitolenia, ale wsiadamy sobie do John Deere'a i lecimy sobie z siewem pszenicy. Pierwszy rok na naszym gospodarstwie tutaj oficjalnie pszenica jest zasiewana. No stwierdziłem tak sobie, że tutaj sieję sobie pszenicę i zrobię ten malutki kawałeczek, który tam jest, a tam z tyłu sobie zasieję sobie albo owies, albo może jeszcze inną uprawę. Zobaczymy, może soję, może sorgo. To jeszcze będę sobie kmienił na spokojnie. Idzie 29 tysięcy na koncie. Wziąłem sobie misję jeszcze za 1700 groszami, jeszcze misję na orkę w sierpniu. I teraz mogę sobie powiedzieć, budżet swój podatowałem dość zacnie. Wiadomo, że miałem misję na uprawkę po ściernisku tym, jak to się mówi, talerzówką. A kto ogląda poprzedni odcinek, ten wie. Patrzcie, czekajcie, bo ja tak się kuźwa spędziłem na pół pędzlu, a ja tutaj nie miałem ustawionego dobrego biegu. Się człowiek śpieszy. O, i teraz to można sobie na eleganckości robotę robić. Rzepaki powschodziły, w miarę to wygląda, więc jak dla mnie jak najbardziej to, czekajcie, coś tutaj, czy ja tu mam zasiewane? Czekajcie, bo takie wrażenie, jakby tu nie był kawałek zasiany. Jo, patrzcie, kuźwa, jak to się wczytało. To jednak musi być 3 metry, proszę Państwa, więc trzeba poprawkę zrobić. Nie chcę sobie babola sobie tu zrobić na gospodarce, więc tak trzeba sobie zrobić tak, jak to powinno być. Kuźwa, no jak zawsze w plecy człowiek zaczął kombinować za mocno i już sobie robotę sknocił. Proszę Państwa, no tak to proszę Państwa nieraz wychodzi. Ale nie ma tego złego. No dobra, już nie wyszło. Dobra, to trzeba poprawkę robić, nie ma tu ciula. Więc jeździmy jeszcze jeden przejazd tak samo. Trudno, na dworze, bo na dworze roboty. Ale będzie zrobiłem tak, jak to powinno po prostu być. W poprzednim odcinku rzepak nakrzyjaliśmy, to miałem na 3,2 i pasowało. Tutaj widzę, że już z kolei taki ten siew nie jest odpowiedni. Mniejsza z tym, ja nie będę z tym o tym przeżywał. Patrzcie, chociaż z drugiej strony, patrzcie, tu już wystaje na dobre te 20 cm.
Czemu tak to jest? Możecie pisać w komentarzach. Ja z tego farminga no po prostu nie ogarniam. Jeszcze raz, jedna rzecz jeszcze, bo chyba tego nie mam zrobionego. Aha, tak mogę tylko sobie addonsy wyłączyć. Znaczy włączyć, tylko tyle. A tymi addonsami naprawdę trochę FPS-ów nam przybywa, bo 53 FPS-y w średnio wysokich ustawieniach to jest coś pięknego. Więc tak, myślę, że na wiosnę coś już wleci kolejnego, jakiś ciągniczek. Jest taki zamiar właśnie, żeby zakupić tutaj środkowy ciągnik. Trzeci z kolei. Z tymi ciągnikami to szaleje na gospodarstwie z stacji. Też taki rozpęd tam jest kurna z tymi ciągnikami. Jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, zapraszam serdecznie na gospodarstwo stacji, bo tam wpadł zajebisty nowy ciągnik. Fabrycznie nowka, właśnie ciągnik, więc zachęcam do obejrzenia właśnie tego wspomnianego odcinka, bo naprawdę fajny ciągniczek wleciał na gospodarstwo. A tutaj zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Tutaj albo będzie sam, prawdopodobnie, też niekoniecznie. Zobaczymy, nie będziemy mieli budżetu. O, od tego trzeba nie zacząć. Jak będziemy mieli duży budżet, będziemy kombinować jakiś droższy ciągnik. Będziemy mieli mniejszy budżet, będziemy kombinować z tańszym ciągnikiem. No raczej pola, my kupiliśmy w poprzednim odcinku pole, przecież teraz raczej na wiosnę. Teraz zobaczymy, bo jeszcze też mam chrapkę na pole jedno tutaj, jakby nie było. Chrapkę na jedno pole, które no tutaj bym sobie, to nie to, sobie tu przytulił. Nie ukrywam. Czyli jak wiecie, w poprzednim odcinku kupiliśmy pole 30. Teraz korci mnie, żeby tutaj ogarnąć, jeśli tu będzie możliwość zakupu na wiosnę. Zobaczmy teraz, może podlecimy sobie. Jest tu ten szybkość. I tak sobie włączymy. Zobaczmy, właśnie to dalej bierzemy kredytu, ale żebyśmy już mogli coś tutaj się bawić. Ale prawdopodobnie jeszcze tutaj jest no marcheweczka. Jeśli się uda, to ja kupuję te pole z tego względu, że będę chciał pociągnąć, to ładnie wyrównać i mieć takie jedno fajniejsze pole na akcje właśnie siewy, zbiory i tak dalej. Dzisiaj ogólnie nie uprawiam talerzówką, chcę zobaczyć, czy przedsiewnie, zobaczyć, czy faktycznie to ma jakiś rezultat. To lepiej jest właśnie robić przedsiewnie, uprawić i dopiero siać, czy to zbytnio nie będzie miało różnicy. W poprzednim sezonie, no tak to można powiedzieć, Nie uprawialiśmy, sialiśmy bezpośrednio w orkę. No i te prace były. Patrzymy, jak to będzie na teraz. Na wiosnę będzie wszystko wiadome. Jeśli wyjdą te prace, to trzeba definitywnie uprawiać przedsiewnie. Czy talerzówką, czy może grube się kupi. Zobaczymy jeszcze to. A na pewno trzeba będzie wtedy uprawiać bez przedsiewnie. Ale mówię, to zobaczymy, nie mów na razie co i jak, bo na razie jako tako ten siewnik ładnie się tutaj ładnie się tutaj sieje, jakby nie było. Tyk. Zobaczymy. Znaczy tam gdzie indziej dołki są oczywiście, bo nie widzę. Są oczywiście, ale to będą, przecieki to tak będą tutaj ogarniane mimo wszystko, więc tutaj nie ma co się na razie o to martwić. Jak to wygląda, panie, ważne, żeby finalnie wyszło jak najlepiej. A nie, jeszcze nie, przepraszam, nie będziemy się widzieć na wiośnie, będziemy się widzieć w zimowych odcinkach, tak mniej więcej listopad, grudzień, no bo jednak jeszcze mamy trochę plonów do sprzedania, by nie było, przecież ja o tym kompletnie zapomniałem. Mamy 22 tony jęczmienia, mamy rzepaku 11 ton, więc no zdaje mi się, że to jak najbardziej listopad, grudzień to będzie taki właśnie, powiedzmy, odcinek jeszcze właśnie typowo sprzedażowy. I być może wtedy uda nam się kupić oto wspomniane pole, na którym byliśmy. Wtedy byłoby to takim delikatną wisienką na torcie, no bo chyba tamto pole ogólnie chyba nie jest zbytnio drogie, tak mi się zdaje na pierwszy rzut oka. No ale zawsze można się mylić pod tym względem. Tego nigdy człowiek nie będzie wiedział, czy tak faktycznie jest, czy tam to jest jakieś droższe pole, czy po prostu jest to tańsze pole. Teraz sobie wejdziemy na minimapkę i będziemy wtedy wszystko elegancko widzieli, co i jak. Tylko sobie włączymy ten pomad, niech sobie ten pomad leci, a ja sobie właśnie zaraz zobaczę, obczaję to pole. Wtedy wiedział, jaka to jest tam. Czekajcie teraz. Kurwa się nauczę, tak tego nie mówię. Jaka to jest cena tego? 54 tysiące. To jest praktycznie tyle samo co i tutaj. 2000 drożej. 2000 drożej, na 2200 w zaokrągleniu drożej, więc 54 tysiące myślę, że będziemy raczej mieli na to, by zrealizować właśnie punkt zakupowy, to można powiedzieć w pewnym sensie chęć zakupu tego pola, bo tak naprawdę to jest jeszcze w miarę blisko do tego, by moim kombajnem sobie dojechać bez żadnych tutaj problemów na pole, bo jednak wiadomo, że jeszcze ten kombajnik jeszcze sezon, jak nie dwa sezony, jest jeszcze tu posiedzi na naszym gospodarstwie.
Dopiero myślę, że tak maksymalnie po dwóch sezonach no Ferguson pójdzie do sprzedaży. Pójdzie do sprzedaży, później wiadomo, po kolei będziemy sobie kombajny kupować, tak jak to było w 22. Ten sam tok rozgrywki, bynajmniej wiecie, no tutaj to troszeczkę jest też inaczej, ale tak typowo kombajny to będę właśnie chciał mieć na tej zasadzie, że kombajn każdy po kolei. Tak samo pewnie będzie w podstawce drugiego sezonu, jeśli oczywiście taki iść się pokaże na kanale, właśnie takiej serii właśnie od zera na. Nie wiem czemu od zera tak, można powiedzieć tak, od zera do farmera, jakieś tam od zera do miliona, jakoś tak i tak dalej, każdy ma inaczej. Ja wolę sobie powiedzieć, taką sobie zrobić właśnie jak teraz nazwaną, czyli od zera na i dana mapka powinna być jeszcze w opisie. I właśnie to muszę też chyba zaktualizować, żeby to po prostu było i to lepiej może będzie wyglądało pod tym względem. Więc a to trzeba będzie, proszę Państwa, porozkminiać taką oto sytuację pod tym względem, żeby to jakoś lepiej miało przełożenie. Fajnie było, jakby drugi sezon powstał. Na razie tutaj fajnie na razie tokiem idę, tak bynajmniej z mojego punktu widzenia jest, że kupujemy w miarę racjonalnie, powiedzmy, na wiosnę i na jesień do pola. Znaczy po polu, przepraszam. Czyli dwa pola w sezonie. Byśmy takie tempo utrzymali, byłoby świetnie. Byśmy mogli, no, w miarę komfortowo, no, ile było 40, nie, to jest pól. 49 pól, tak? 94 pola, przepraszam. Czyli byśmy jakieś 47 sezonów byśmy mieli ogólnie, tak patrząc na szybko, 47 sezonów byśmy mieli tutaj ogranych, jeśli faktycznie by się to udało zrealizować. Bo ta ziemka ogólnie nie jest duża, no to w późniejszym czasie dopiero będzie z punktu widzenia późniejszego, na pewno będą fajne pola duże, duże maszyny, to wszystko, na pewno troszeczkę to będzie lepiej. Na razie, tak patrząc, nie ma co na razie szaleć, nie ma co jeszcze na razie wyprzedzać faktów, ale tak pewnie będzie, że w przybliżeniu to 4 sezony powinny nam wyjść. Odcinkowo <laughs> nie wiem, jak to wyjdzie, no bo wiadomo, tego nigdy nikt nie będzie tego wiedział. Ale jeśli ja teraz się skupię, powiedzmy, kolokwialnie mówiąc, nie na krowach, nie na owcach, nie na żadnych takich zwierzętach, które potrzebują właśnie trawy, tylko powiedzmy zbożówkach, związanych ze zbożami, czyli świnie, właśnie kury. Więc tutaj może będzie troszeczkę już szybciej szło, ten tok rozgrywki może będzie lepszy, ale do tego jeszcze nie wiadomo. Muszę sobie popatrzeć na internecie, co patrząc, ja będę chciał naprawdę zacząć tę konkretniejszą hodowlę, co tak naprawdę iść, poza właśnie krowami, bo nie wiem, jak tam zaraz z krowami jest.
Ale to jest mniejsza z tym, bo te krowy to mówię, nie interesują mnie teraz na tym pierwszym sezonie, nie interesują mnie, będą mnie interesowały albo świnie, albo kury. Tak to będzie pewnie z tym związane. Właśnie ta rozgrywka, bo każdy będzie szedł właśnie w krowy i tak dalej. Ja na razie w to nie idę. Mogłem ewentualnie iść w mięsne, ale to później wiadomo, jak pójdę w mięsne, to i będę chciał później iść w mleczne, a to tego chciałbym uniknąć. No bo jednak 22 była u mnie cała związana właśnie z krowami mlecznymi, żadnej innej zwierzyny nie było. Tak tu właśnie chcę się patrzeć, jak by wyglądała ta sytuacja, nie wiem, ze świniami powiedzmy za jakieś 3, 5, 10 sezonów. Bo te sezony jakby nie było, szybko lecą. Ale żeby właśnie iść powiedzmy świnie, właśnie w kury, tego typu rzeczy, chociaż nie w pierwszym sezonie, przepraszam, pierwszym 22 na pierwszym sezonie, tak to powiem, pierwszym na podstawowej mapie, na pierwszej właśnie na podstawce mapy, no to mieliśmy kury, to przepraszam, to tam kury były, tylko tam to były naprawdę dużej objętości, tam było dwa kurniki, czy jeden kurnik, już nawet nie pamiętam, muszę sobie zobaczyć właśnie jak to tam wyglądało na Hot Bacon. Ale tak patrząc tutaj można też tak bardziej iść, tylko tam to mieliśmy w ogóle krowy, mieliśmy właśnie wspomniane kury. Tutaj będziemy mieli albo będziemy mieli kury i pewnie świnie będziemy mieli w późniejszym czasie. Nie chcę też tak robić, żebyśmy mieli nie wiadomo ile hodowli, bo to nie będzie miało racji bytu, przynajmniej z mojej perspektywy. Ja ogólnie w farmingach, żadnych farmingach nigdy nie miałem świń. To jestem w ogóle, patrząc, może przez to, że ja w życiu razem w tym krowiarzem. I dlatego tak to jest właśnie w moim odczuciu. Zawsze miałem, jak sobie grałem 17, czy grałem sobie 20, 19, 22. Teraz 25 to już nie wiem, znaczy 22. Grałem w 13, grałem jeszcze, jak pamiętam, miałem piątkę jak się grało, to się mało ściągnęło, jakby krowy to w ogóle były cholera. Dla mnie jak się kurna grało, się potrafiło jeszcze mapy wgrywać. Właśnie w farmingu, bo kiedyś tak człowiek nie był. To kiedyś nie było takie proste jak kiedy teraz, że rzuca się do moc i w dziewiątce się miało właśnie mapkę polską. Trzeba było podliki podmieniać, to z różnym skutkiem to działało. Jak to się nieraz bywa, jeśli miało się zieloną mapę, że mogło wywalić całego farminga, trzeba było przeinstalowywać. W 19 to już było inaczej. Też właśnie w 11 jak się grało, to pamiętam, że miałem też krowy. Każdy farming u mnie, którego grałem właśnie od dziewiątki, bo ósemki nie grałem, no to można powiedzieć, że wszystko związane z krowami. Całe Boże życie, tylko farmingi pogrywane właśnie z krowami, ale to może jest przez to, że takie jest w cudzysłowie zboczenie zawodowe, że jednak też właśnie mam w życiu realnym krowy mleczne i to może przez to jest to właśnie tak to odbierane z mojej osobie to.
Ale nie ma co płakać. Tutaj na pewno będą nie krowy, przynajmniej nie na tym momencie, a po tej podstawce, tylko właśnie będą świniacki. Świniacki, kuracki, takie zwierzątka będą. Więc takie to jest, myślę, że takie podejście, bo w końcu coś innego. Ale wiadomo, kurnik swoją drogą, bo też kurnik teraz patrzyłem, żeby go postawić, bo oczywiście z jakichś tam z modów kurniczek sobie znalazłem. Nie wiem jak z koniami, koni też jeszcze nie grałem, świniaki też nie wiem, jak to jest 275 świniaków, prosiaków, świniaków i to jest koszt 64 tysięcy. To jest na 109. No to tutaj powiem szczerze, 50 tysięcy dokładamy i mamy już jaki. Aż to popatrzmy, po 50 tysięcy praktycznie można powiedzieć, że to dokładamy i mamy coraz większą chlewnię, tak? Więc to w ogóle jakieś. Tutaj jest zamknięty obiekt. Mamy za niego mamy 25 sztuk. Tu mamy otwarty obiekt i mamy 36 świń. No to nie ten. Właśnie tej owce można byłoby kiedyś wziąć, ale u mnie owce na razie nie, owce skoro coś innego w ogóle. Tak, tutaj w podstawce mamy 360 sztuk. Ja mam kurnik na 2000 sztuk. Ten sam, to iż istniejący ten. Bo to był kurde, nie wiem czemu. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że jednak tych kur to jest zdecydowanie za mała ilość w tych kurnikach. To powinno być, nie wiem, powiedzmy nawet te 50. Mamy tak, powiedzmy tu sobie 50, 100, 150, 200, 250, 300, 150, 400, powiedzmy 350, 350, tak teraz. 50, 360. To by miało fajną rację bytu, bo byśmy co 50 sobie zwiększali. Tak teraz, a praktycznie co, wymiotłem troszeczkę palet z jajkami w okresie sprzedażowym i co? Przetwarzało mi się to, tam były dwa palety niespełna, znaczy paleta i chyba jeden tam, jak to się kurwa nazywa, Boże. Jedno pakowanie, o, powiedzmy, dobra, mogę sobie tak powiedzieć teraz. Wytłaczanka, na wytłaczanka jajek była i to co to jest, dało przez ponad sezon czasu hodować, więc tutaj w ogóle jest to troszeczkę porażką. Może jak wyjdzie jakiś mod właśnie do zwierząt, to się go wgra tutaj, żeby też można było troszeczkę bardziej tu sobie urealnić, bardziej, żeby to miało ręce i nogi, o. Żeby troszeczkę tego rzeźby, ale i więcej produkować, no bo teraz no to co? Ja w sezonie, nie wiem, 800 tonę spakuję i mam to Z głowy, tak? Niestety też się nie zmienia, przestawię sobie stronę z pół tony i zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądało. I to starczy na te małe kurczaki. Ale że ten proces produkcyjny właśnie tych jajek, tak to powiem kolokwialnie, no jest zbyt, to praktycznie taki, no w zasadzie kura powinna znosić jedno jajko dziennie, tak? Czyli mamy 30 od jednej raz i teraz 25, to mamy 750 jajek. No dobra, teoretycznie nawet nie wiem, czy teraz w tym momencie tyle tego jest na tej wspomnianej palecie. No dobra, sprzedawaliśmy kiedy? Sprzedawaliśmy w marcu, lutym mamy 200 kilo, 200 sztuk jajek. Brawo, od jednej sztuki. Więc mówię, 750 powinno być co miesiąc jajek. Tak, możemy. Powinno być 750 jajek ogólnie. Tak to można powiedzieć po zbliżeniu. Więc to kuźwa, no to by miało rację bytu, żeby hodować to. Robić nawet było 3 razy większe ta ilość, żeby pożywienia szła. No to by to miało rację bytu. Tak a teraz, no to zbytnio też nie ma, bo w tej małej hodowli to praktycznie nie widać tego pieniądza w tym momencie, więc no trochę to jest taka lipa, no ale nic na to człowiek nie poradzi. Tak sobie Giantsi zrobili. A ja nie wiem, czy mieli w głowie. Jak wyjdzie, jak to jest, ten Animal System jak wyjdzie, na pewno sobie go tu wgramy. W miarę adekwatnie go pewnie przerobię, bo na pewno będzie trochę wywyższony, znając życie. Tak jak to jest na ModHubie teraz w 22, że w ogóle a to co mam te pieniądze w 22 na gospodarstwo licytacji, to by tam było już w milionach liczone, w wydajności i tak dalej. Tak. Więc mówię, tutaj tak troszeczkę jest nie tentegowanie to wszystko, ale nic na to człowiek nie poradzi. To człowiek nie poradzi i tak to jest. Trochę to cnocili. O godzina, fajnie. O godzina. Nie, to tylko raz sobie tutaj. A powiem ci, chyba troszeczkę krótszy odcinek sobie zrobimy. Teraz trochę ogarniam naprawdę długie odcinki, to ponad pół godziny, 40 minut. To naprawdę jest moim zdaniem długo, dużo. Właśnie. Na mój kanał. Właśnie odcinek, dłuższy odcinek. Staram się merytorykę jakoś prowadzić. Mam nadzieję, że się to udaje, oczywiście.
Myślę, że wam się to podoba. Bo staram się jakoś tutaj, wiecie, tutaj to nie muszę jakoś zbytnio tworzyć fabuły i tak dalej. Niestety to jest troszkę bardziej wykombinowane. Tam chce człowiek fabułę robić. To nie zawsze wychodzi oczywiście. Ale staram się. Tak samo i tu się staram w miarę komfortowo tutaj zabawiać w pewnym sensie. Bo wiadomo, jednak oglądacie, to chyba macie w pewnym sensie fan, tak? Że oglądacie właśnie moje odcinki. Dużo nie powstało tego przejazdu, tak patrząc. No ale też mówię, nie chcę przedłużać, bo mówię, tutaj zasieję, to sobie dokończę, tam sobie zasieję poza odcinkiem. Później się widzimy właśnie gdzieś w okresie zimowym, grudzień, listopad, grudzień, może styczeń, zobaczymy. Wykupicie jeszcze tamto pole. No i w późniejszym czasie oczywiście też trzeba będzie, proszę Państwa, zacząć spłacać ten nieszczęsny kredyt. Ale tak ogólnie, ja sobie chcę zobaczyć, jak to wygląda sytuacja. Sprzedane BR. Fajnie, fajnie, fajnie. Ale odsetki bankowe. Kurwa, z takiej kwoty miesięcznie 333 zł, przepraszam, euro. Uff. Widziałem tak, kurwa, chciałbym. Takie mieć <laughs> odsetki, kurwa, bankowe. Plus te, plus kapitał, nie wiem, no, 3000 za miesiąc kredytu, to w ogóle tam w momencie, kurwa, kredyty pospłacał. Takie to jest życie. A mordeczki, ja nie przedłużam. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek się spodobał, dajcie łapkę w górę, komentarz, dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!